wolne lektury zapraszają wspólnie możemy udostępnić kolejne książki kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki adam mickiewicz ballady i romanse rybka ze śpiewu gminnego od dworu spod lasa z wioski smutna wybiega dziewica rozpuściła na wiadr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, Gdzie w jezioro wpada rzeka, Załamuje białe rączki I tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, Siostry moje, świtezianki, Słuchajcie w ciężkiej przygodzie Głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, On mię przysięgał zaślubić, Dziś księżne za żonę bierze, Kry się ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią obłudnik pieści, niech tylko tu nie przychodzi, Urągać się z mych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostało na świecie? Przyjmijcie mnie, świtezianki, lecz moje dziecię. Ach, dziecię! To mówiąc rzewnie zapłacze, rączkami oczy zasłoni i z brzegu do wody skacze, i w bystrej nurza się toni. Wtem z lasu, gdzie się dwór bieli, Tysiączne świecą kagańce, Zjeżdżają goście weseli, Muzyka, hałas i tańce. Lecz mimo tego hałasu Płacz dziecięcia słychać w lesie. Wierny sługa wyszedł z lasu I dziecię na ręku niesie. Ku wodzie obraca kroki, Gdzie łoza gęsto spleciona Wzdłuż wykręconej zatoki Okryła rzeki ramiona. Tam staje w ciemnym zakątku, Płacze i woła. Niestety, ach, któż da piersi dzieciątku, ach, gdzie ty, krysiu, ach, gdzie ty! Tu jestem, w rzece, u spodu, cichy mu głos odpowiada. Tutaj drże cała od chłodu, aż wir mnie oczki wyjada. Przez żwir, przez ostre kamuszki, Fale mnie gwałtowne niosą, Pokarm mój koralki, muszki, a zapijam zimną rosą. Lecz sługa jak na początku, tak wszystko woła: niestety, ach, któż da piersi dzieciątku? Ach, gdzież ty, Krysiu, ach, gdzie ty? Wtem się coś z lekka potrąci, Wśród kryształowej przeźroczy, woda się z lekka zamąci, rybka nad wodę podskoczy. I jak skałka płaskim bokiem, Gdy z lekkich rąk chłopca pierzchnie, Tak nasza rybka pod skokiem Mokre całuje powierzchnię. Złotemi plamki nadobna, Kraśne ma po bokach piórka, Główka jak na parstek drobna, Oczko drobne jak paciurka. Wtem rybią łuskę odwinie, Spojrzy dziewicy oczyma. Z głowy jasny włos wypłynie, Szyjka cieniuchna się wzdyma. Na licach różana krasa, piersi jak jabłuszka mleczne, rybią ma płetwę do pasa, płynie pod chrusty nadrzeczne. I dziecię bierze do ręki, ułona białego tuli, luli, woła, mój maleńki, luli, mój maleńki, luli. Gdy dziecię płakać przestało, zawiesza kosz na gałęzi i znowu ściska swe ciało i główkę nadobną zwęzi. Znowu ją łuski powleką, od boków wyskoczą skrzelki, plusła i tylko nad rzeką kipiące pękły bombelki. Tak co wieczora, co ranka, gdy sługa stanie w zakątku, wraz wypływa świtezianka, żeby dać piersi dzieciątku. Za cóż jednego wieczora nikt nie przychodzi na smugi, już zwykła przemija pora, nie widać z dziecięciem sługi. Nie może on przyjść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie teraz pan z żoną poszli przechadzką nad rzeczkę. Wrócił się, czekał z daleka, za gęstym usiadłszy krzakiem, lecz próżno czeka i czeka, nikt nie powracał tym szlakiem. Wstaje i dłoń w trąbkę zwinął i patrzył przez palców szparę, ale i dzień już przeminął, i mroki padają szare. Czekał długo po zachodzie, a gdy noc gwiazdy zapala, Zbliża się z lekka ku wodzie i śledzi oczyma z dala. Przebóg, cudy czy moc piekła, Uderza go widok nowy, Gdzie pierwej czułka ciekła, Tam suchy piasek i rowy. Na brzegach porozrzucana, Wala się odzież bez ładu, Ani pani, ani pana, Nie widać nigdzie ni śladu. Tylko z zatoki połową sterczał wielki głazu kawał i dziwną kształtu budową dwa ludzkie ciała udawał. Zdumiewa się wierny sługa, rozpierzchłych myśli nie złowił. Przeszła godzina i druga, nim wreszcie słówko przemówił. Krysiu, o Krysiu, zawoła. Echo mu Krysiu odpowie. Lecz próżno patrzy dokoła. Nikt nie pokazał się w rowie. Patrzy na rów i na głazy, otrze pot na licu zbladłem i kiwnie głową trzy razy, jakby chciał mówić już zgadłem. Dzieciątko na ręce bierze, śmieje się dzikim uśmiechem i, odmawiając pacierze, wraca do domu z pośpiechem. Audiobuch pochodzi z darmowej biblioteki internetowej, wolne lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnalektury.pl.